Monday worry of me strike.
Cześć moje kochane sówki filmówki. <laughs> Słuchajcie, Bracia ze stali to piękny film, który emocjonalnie na mnie w ogóle nie podziałał. Ale nadal był to piękny film, więc się bardzo cieszę, że go obejrzałem. I trudno mi tutaj nawet zdekonstruować wszystkie jego elementy i wskazać bezpośrednio winnego. Po prostu wszelkie sceny ukazane w tym filmie, które bazują na ukazywaniu emocjonalności, na ukazywaniu relacji, sceny dialogowe, sceny budowania portretów różnych bohaterów, akurat nie posiadały tego czegoś, co poruszyłoby moje serce. Ja tu zrobię porównanie do dwóch produkcji, żeby wam lepiej zobrazować, co siedzi w mojej głowie. I nie wrzucam tych produkcji, żeby powiedzieć, że to są produkcje typu Bracia ze stali. Nie chcę ich zestawiać, porównywać ze sobą bezpośrednio, ale chcę bardziej pokazać za pomocą tych produkcji sposób mojego myślenia. Był taki film jak Aftersun. Ja go pokochałem ze wszech miar. Jest to film bazujący przede wszystkim na przedstawianiu właśnie relacji, bliskości, miłości niespełnionej, niezaspokojonej w pełni. Tam absolutnie wszystkie mechanizmy budowania tej emocjonalności do mnie idealnie trafiły. Gdyby się tak jednak nie stało, to ten film zupełnie by do mnie nie trafił, bo on jest tylko o tym, o tych relacjach opowiada. Jeśli by ich ukazywanie nie zadziałało, to ten film w ogóle by w mojej ocenie na mnie nie zadziałał. Drugi film, o którym chcę powiedzieć, to Roma. Pewnie wielu z was w ogóle nie pamięta, że taki film istniał. Jest to produkcja, która pojawiła się kilka lat temu na Netflixie. I ja ją również pokochałem ze wszech miar. Jednak bardzo dużo osób, większość osób bym powiedział, go mocno krytykowała za to, że jest niesamowicie nudny. I tak naprawdę o niczym. Działo się to dlatego właśnie, że te wszystkie mechanizmy budowania emocjonalności akurat na nie, na wszystkie te osoby krytykujące ten film nie podziałały i nie ma w tym, broń Boże, nic złego. I ja obejrzawszy Braci ze stali, mam właśnie wrażenie, że tak jakbym należał do tej drugiej grupki widzów, tej, którym Roma się nie spodobała, bo na nich nie zadziałała. Tak na mnie Bracia ze stali, tak jak widzę te wszystkie mechanizmy, które powinny podziałać, niestety w moim przypadku nie zostały skutecznie zastosowane i spowodowało to, że o wiele mniejszą frajdę czerpałem z tej produkcji niż mógłbym czerpać. Tym niemniej, powiedziawszy to wszystko, ja bardzo was zachęcam do tego, żeby obejrzeć tę produkcję w kinie. Bo jeśli, a opinie pokazują, że jest duża szansa ku temu, jeśli spodoba wam się podejście do kreowania portretów, do kreowania relacji w tym filmie, trafi w wasze serducho, to będziecie się rewelacyjnie bawić. Z drugiej strony, jeśli to wszystko, wszystko nie trafi do was, to nadal obejrzycie pięknie zrealizowany film i nacieszycie się cudownymi ujęciami, cudownym sposobem przedstawienia świata filmowego. Zawsze wygracie w jakiś sposób. Mimo tego, że troszkę tu będę tę produkcję krytykował, to i tak zachęcam Was do wizyty w kinie. W filmie przedstawiona jest prawdziwa historia rodziny von Erichs, która tam w latach 60., 70. osiągała gigantyczne sukcesy na ringach wrestlingowych. Jednak na skutek rozmaitych bardzo tragicznych wydarzeń z tego piedestału upadli i wręcz emocjonalnie roztrzaskali się o ziemię i całość zakończyła się właśnie bardzo, bardzo tragicznie. I z punktu widzenia budowy scenariusza, abstrahując od tych elementów emocjonalnych, o których tyle teraz opowiadałem, to wydaje mi się, że jest poukładana bardzo dobrze, bardzo sprawnie. Obserwujemy opowieść przebiegającą na przestrzeni wielu, wielu lat, kolejne wydarzenia, które prowadzą do tego przysłowiowego upadku i uważam, że zostało to poukładane bardzo sensownie. Widz się w żadnym momencie nie gubi w przebiegu akcji i jesteśmy w stanie nadążyć, zrozumieć całą narrację, wszystkie wydarzenia, które się rozgrywają i to, jak te wydarzenia wpływają na poszczególnych braci, na ojca, na matkę, na całą tą rodzinę. Więc z punktu widzenia opowieści o tej historii jest to zrobione bardzo dobrze. Jednak <clears throat> przez cały czas trwania tego filmu ja miałem wrażenie, że właśnie oglądam pewnego rodzaju opowieść opartą na faktach, jednak emocjonalnie nie konsumuję jej jak dzieła filmowego. To znaczy wszystkie sceny, które właśnie podbudowane są tym tragizmem, tym nieszczęściem dojmującym, tym przeraźliwym smutkiem i taką rozpaczą, w ogóle na mnie nie działają. To znaczy te emocje ukazywane na ekranie w ogóle nie przekazywały się do mojej emocjonalności, do mojego serca. I miałem trochę wrażenie, mój odbiór tego filmu był troszkę jakbyśmy oglądali film dokumentalny o czymś, o jakichś wydarzeniach, które się gdzieś rozegrały i tak sucho zero-jedynkowo go konsumowali. Czyli okej, wiemy, że teraz wydarzyło się to, to, to doprowadziło do takiej tragedii, te kolejne wydarzenie doprowadziło do czegoś takiego. Wiecie, oglądałem to bardziej z punktu widzenia informacyjnego, a nie emocjonalnego. Oczywiście film nie jest zrealizowany ze sznytem dokumentalnym, nie o to mi chodzi, nie chodzi mi o wizualną formę tej produkcji, tylko stricte o jej odbiór. Cały czas czułem, że w momencie, że były tam sceny, które mi wręcz mówiły, słuchaj, teraz w tym momencie masz być smutny, teraz masz uronić łzę, teraz się dzieje coś naprawdę wstrząsającego. I tak, ja to widziałem te wydarzenia na ekranie wstrząsające, ja rozumiałem, że to są wstrząsające wydarzenia, mówiąc wprost, ale nie czułem tego wszystkiego, co było w moim kierunku wysyłane. Powiedziawszy to wszystko, uważam, że jest to film prześlicznie zrealizowany. Absolutnie przepięknie. Oczywiście wszystko jest utrzymane w takim retro stylu, właśnie nawiązującym do lat 60., 70. z punktu widzenia scenografii, rekwizytów, strojów, czy tam makijażu, charakteryzacji tych bohaterów. Grading kolorystyczny. Jestem zakochany w kolorach w tym filmie. Wszystko jest skryte w takiej lekkiej, takiej, jakbym miał określić dwie barwy, które tu dominują, to jest to żółty wymieszany z zielenią.
I kolory skóry, i całe otoczenie jest takie żółto-zielone. Absolutnie każdy kadr wygląda tutaj fenomenalnie. Mamy kilka wtrętów czarno-białych, ale to jest tam dosłownie promil tej produkcji. Mogłoby ich równie dobrze nie być. Jeśli chodzi o ujęcia, to również bardzo dobrze się to prezentuje. Podobało mi się to, że ten film jest nakręcony wyjątkowo spokojnie. Mając przed oczami walki na ringu, wiecie, konfrontację, użycie siły, czystej energii, to, co mamy przed oczami, to od razu widzimy, nie? Szybki ruch kamery, trzęsąca się kamera, szybki montaż, dynamika. Do tego nas przyzwyczaiło obecne kino akcji, że jeśli się coś dzieje, no to kamera towarzyszy tym dzianiu się właśnie z punktu widzenia takiej kinetyczności, energii. Ten film jest bardzo spokojnie nakręcony. Ujęcia są wyczekane, długie. Szwenki, panoramy są dość powolne. Nawet sceny na ringu są pokazane niezwykle statecznie. Są tu ujęcia z ręki, nie będę oszukiwał, i trzęsąca się kamera pojawia się, ale ona zawsze się pojawia się wtedy, kiedy to jest tak duże już nagromadzenie tej właśnie energii, czy tej rozpaczy, czy tej siły, czy tej bezradności, że to trzęsąca się kamera aż jest tam ewidentnie potrzebna, że jeszcze pozwoli nadbudować tą tragedię, która się rozgrywa na ekranie. Ale jest to użyte bardzo oszczędnie i tak punktowo w przestrzeni całej historii. I doceniam właśnie takie bardzo spokojne podejście do realizowania tych ujęć. Powiedziałbym, że właśnie w czasie walk na ringu, takiej bezpośredniej konfrontacji, tam ten dynamizm, ta energia budowana jest przede wszystkim zagęszczeniem bliskich ujęć, akcentowaniem cielesności. To było bardzo ciekawe. Jest tu dużo charakterystycznych kompozycji wizualnych, ujęć kamery gdzieś z boku, z dołu, z bardzo bliskim planem, gdzie akcentowane są te mięśnie, praca rąk, wykrzywione twarze, splatające się te ciała w uścisku, atakujące się. Często jest użyte miejscami zwolnione tempo, które jeszcze bardziej akcentuje właśnie to zderzenie się dwóch wielkich mięśniaków, tak to potocznie ujmijmy. I to mi się bardzo tutaj podobało i jest to dość niespotykane podejście do prezentowania tego typu scen. Świetne jest oświetlenie, bardzo dobra jest tutaj gra oświetleniem, wybitne, po prostu cudowne ujęcie jedno tam było w tym filmie, w którym mamy szeroki, pełny plan na ring, skąpany w mroku i błyski fleszy. Te błyski fleszy rozjaśniają na ułamek sekundy całą przestrzeń i widzimy na tych błyskach fleszy ten tłum naokoło, otaczający naszych bohaterów, toczących pojedynek na ringu. Jakże to dobrze działa. Byłem zachwycony tym ujęciem i nie tylko tym. Z punktu widzenia konsumowania tego filmu właśnie od strony wizualnej, audiowizualnej, to jest perełka. Niestety bardzo duża szkoda, że była to jedyna zaleta w mojej ocenie tego filmu, że z punktu widzenia właśnie tej emocjonalności, tego przekazu Tragedii, która się rozgrywa na ekranie, już w moje serce twórcy zupełnie nie trafili. Tym niemniej bardzo się cieszę, że do kina na ten film poszedłem i bardzo was zachęcam, żebyście również to zrobili. Broń Boże, nie zachęcam do obejrzenia w streamingu. Ja w Madame Web ostatnio zrealizowałem recenzję, nie? Tam powiedziałem, że jak będzie ten film w streamingu, to lećcie, oglądajcie, bo możecie się fajnie przy tym pobawić. Ale tutaj? Nie, tu idźcie do kina, bo jest duża szansa, że ten pakunek spełni wasze oczekiwania, a jeśli tak będzie, to czeka was cudowna filmowa przygoda. Ale nawet jeśli nie podziała emocjonalnie, to tak jak już wcześniej mówiłem, chociaż obejrzycie bardzo dobrze zrealizowaną produkcję, którą warto obejrzeć na dużym ekranie. Z dobrym nagłośnieniem, z dobrymi efektami, które nas otoczą, które zaproszą nas na ten filmowy ring. Dziękuję wam pięknie za uwagę. A i na koniec, słuchajcie, zapraszam was oczywiście na podcast Na Gałęzi. Ja już go promowałem, ale jeszcze raz was zaproszę. Jeśli ktoś nie wiedział, to na Spotify i na Apple. Linki znajdziecie w opisie do tego materiału. W tym tygodniu umieściłem pierwszy odcinek oficjalnego podcastu Na Gałęzi, więc serdecznie was tam zapraszam. Jeśli lubicie słuchać tego typu rzeczy, macie czas na to przy porannej kawce, czy w czasie drogi do pracy, czy na uczelnię, do szkoły, to bardzo was zachęcam do tego, żebyście się z nim zmierzyli. Mam nadzieję, że przypadnie wam do gustu i miło, miło się będzie słuchać wam moich opowieści. Każdy kolejny odcinek podcastu będzie się pojawiał co tydzień w poniedziałek, więc po weekendzie możecie oczekiwać już drugiego odcinka. Więc serdecznie was tam zapraszam. Wszystkie linki do tego podcastu znajdziecie w opisie do tego materiału. Jeszcze raz dziękuję wam pięknie za uwagę i zapraszam was na Braci ze Stali do kina, mimo wszystko. Trzymajcie się.